Słuchaj, no <laughs> nagle teraz Marcin Gortat, wiesz, łaskawie zaprasza mnie na swój mecz. Ja też mam jakby wrażenie, odnoszę, że to jest jakaś próba ocieplenia swojego wizerunku, a wiesz, no ja musiałem wziąć odpowiedzialność za swoje wybory w, w przeszłości i ja raczej nie, nie, nie powinienem chyba się w to angażować. Marcin musi swój wizerunek jakby ocieplać, czy, czy piwo, którego sobie naważył, wypić sam.
Ale bo pytanie jest takie, czy są rzeczy takich, może, może bo to są rzeczy chyba, których nie da się wybaczyć, no bo jeżeli dostaje twoja żona takie i takie wiadomości i to wszystko tak wygląda, tak jak o tym opowiadasz, to wydaje mi się, że trudno jest przełknąć czasami to, co się wydarzyło.
Ale to nawet nie chodzi o to. W międzyczasie jeszcze było pewnie, domyślam się, że wiele szpilek, które Marcin mi, mi, mi wciskał, e, <clears throat> czy podważanie mojej pozycji w kadrze, czy nie wiem, czy moich sukcesów z reprezentacją. Także no, ja mówię, ja nigdy na to nie reagowałem. Pierwszy raz zresztą o tym rozmawiamy. E, U nas jest problem taki, że my prawdopodobnie mijamy się z wizją tego, jak, jak ja widzę koszykówkę i jak on widzi koszykówkę.
A może to nie chodzi o koszykówkę, a o życie, no bo wydaje mi się, że
Na pewno też w jakiś tam sposób.